Powtarzali to w rytmie, coraz szybciej, coraz głośniej. Zasłonił uszy, ale nic to nie dało. Głos przeszywał go od środka, rezonował w czaszce. Zaczął się chwiać, aż w końcu upadł na kolana. Wtedy ucichło. Otworzył oczy i zobaczył, że pacjenci z powrotem leżą nieruchomo. Jakby nic się nie stało. Z trudem podniósł się i wycofał w stronę drzwi. Kiedy chwycił klamkę, zobaczył w odbiciu metalowej powierzchni, że ktoś stoi za nim. Odwrócił się gwałtownie. Sala była pusta. Ale na jednym z łóżek leżała teraz karta pacjenta, której wcześniej nie widział. Podszedł i wziął ją do ręki. Papier był chłodny, jakby dopiero co ktoś go położył. Na karcie widniało jego imię. Jego data urodzenia. A w rubryce stan ktoś wpisał, pod obserwacją. Nie wolno dopuścić do przebudzenia. Przeszył go dreszcz. Zaczął drzeć kartę na kawałki, ale litery nie znikały, były wyryte jakby w samej strukturze papieru. W końcu wyrzucił fragmenty i wybiegł z sali. Korytarz był jeszcze ciemniejszy. Neonowe światła migotały nieregularnie, jakby gasły jedno po drugim. Daleko przed sobą zobaczył ruch, coś przemykającego wzdłuż ściany. Nie, wyszeptał. Wtedy z sufitu rozległ się dźwięk głośników. Trzask, szum, a potem kobiecy głos, ciepły, spokojny, ale w tej ciszy brzmiał nienaturalnie. Pacjent 32, proszę wrócić do sali. Zamarł. To był jego numer 32. Pamiętał go z bransoletki na nadgarstku. Pacjent 32, proszę wrócić do sali. Głos powtórzył. Spojrzał w górę. Głośniki były stare, zardzewiałe, wyglądały na dawno niesprawne. Ale głos brzmiał bardzo wyraźnie, jakby ktoś mówił mu wprost do ucha. Zaczął biec. Mijał drzwi, wszystkie jednakowo oznaczone, wszystkie zamknięte. Na niektórych były ślady krwi, jakby ktoś próbował się wydostać paznokciami. Inne były porysowane czymś ostrym. W końcu dotarł do rozwidlenia. Dwa korytarze, jeden w prawo, drugi w lewo. Z prawej strony dobiegało światło. Z lewej cisza i mrok. Wybrał prawo. Wpadł do jasnej sali. Była to dawna stołówka, stoliki, krzesła, metalowe tejs. Wszystko pokryte kurzem i pajęczynami. Ale na jednym ze stołów leżało coś świeżego, kromka chleba i kubek z wodą. Zbliżył się ostrożnie. Jedzenie wyglądało normalnie. Pachniało normalnie. To niemożliwe, mruknął. Chciał sięgnąć po kubek, gdy nagle usłyszał chichot. Dziecięcy, cichy, jakby ktoś krył się pod stołem.
Zajrzał, nic tam nie było. Odwrócił się i zobaczył, że na wszystkich krzesłach stołówki siedzą manekiny. Pojawili się w milczeniu, bez dźwięku, jakby zawsze tam byli. Ubrani w brudne szpitalne fartuchy, bez twarzy, z pustymi oczodołami. Wszyscy skierowali głowy w jego stronę. Nie zastanawiał się długo. Przebiegł między nimi, czując na sobie ich martwe spojrzenia. Pchnął drzwi i wbiegł do kolejnego korytarza. Ten był węższy, bardziej klaustrofobiczny. Ściany zdawały się przybliżać, a sufit obniżał się z każdym krokiem. Miał wrażenie, że zaraz zostanie zmiażdżony. Na końcu korytarza zobaczył kolejne drzwi, na których widniał napis Oddział badań. Złapał za klamkę i wszedł. Wewnątrz panowała cisza. Półmrok rozpraszały jedynie lampy operacyjne, które świeciły na wielkie stoły chirurgiczne. Na ścianach wisiały rentgeny, wszystkie przedstawiały tę samą czaszkę, ale w środku głowy widniało coś jeszcze, ciemna plama, jakby drugi, mniejszy kształt. Podszedł bliżej. Rentgen miał podpis, pacjent 32. Zrobiło mu się zimno. To ja, wyszeptał. Wtedy wszystkie lampy naraz zapaliły się ostrym światłem. Stoły chirurgiczne były puste, a po chwili nie były już puste. Leżał na nich on sam. Kilkadziesiąt kopii nieruchomych, bladych, z zamkniętymi oczami. A wszystkie usta powoli otworzyły się jednocześnie. I wyszeptały, już jesteś. Nie wytrzymał. Rzucił się do drzwi, próbując uciec ze sali badań, ale klamka nie chciała ustąpić. Pociągnął raz, drugi, trzeci bez skutku. Kopnął, uderzył barkiem. Metal nie drgnął. Za plecami wciąż leżały dziesiątki jego kopii. Każda otworzyła oczy, wszystkie jednocześnie. Czarne, pozbawione źrenic, zimne jak studnia. To nieprawda, wyszeptał. To nie ja. To nie może być ja. Kopie zaczęły unosić się na stołach, jakby niewidzialna siła podnosiła je ku górze. Ciała wisiały w powietrzu, powoli obracając się w nienaturalnym tańcu. I wtedy usłyszał znajomy głos. Z głośników, z powietrza, z własnej głowy nie wiedział. Pacjent 32. Proszę wrócić na swoje miejsce. Czas badania nie dobiegł końca. Zaczął walić w drzwi. Wypuśćcie mnie. Nie jestem waszym pacjentem. Nagle jedna z lamp nad nim zgasła. Potem druga. Trzecia. Sala tonęła w ciemności, a kopie wciąż wisiały nad stołami, jakby zawieszone na niewidzialnych niciach. Ostatnia lampa rozbłysła mocniej, oślepiająco. Wtedy drzwi puściły.
Wypadł na korytarz, przewracając się i uderzając kolanem w posadzkę. Krzyk wyrwał się z jego gardła, nie z bólu, ale z przerażenia, że znów znalazł się sam. Bo tym razem korytarz był pusty, zupełnie pusty. Nie było już śladów krwi na drzwiach. Nie było migoczących neonów. Ściany były świeżo pomalowane, czyste, idealne. Paczniały świeżym farbą i środkami dezynfekcyjnymi. Spojrzał na swoje ręce. Nie były już brudne od kurzu. Miał na sobie czysty fartuch pacjenta, biały, wyprasowany. Na nadgarstku widniała bransoletka z numerem 32. A korytarzem szła pielęgniarka. Pielęgniarka nie krzyczała. Nie biegła za nim. Po prostu patrzyła, uśmiechnięta, z tym samym obojętnym spojrzeniem. Korytarz zmieniał się z każdym krokiem. Najpierw był czysty i jasny, potem znów obdrapany, wilgotny, z migoczącymi światłami. Jakby rzeczywistości nakładały się na siebie. W końcu dobiegł do drzwi z napisem Archiwum.